Część pierwsza. O pierwszych trzech przykazaniach Dekalogu, które uwzględniają Boga. Artykuł pierwszy. O pierwszym przykazaniu Dekalogu. Część pierwsza. Punkt sto dziewięćdziesiąty. Czego Bóg zakazuje w pierwszym przykazaniu Dekalogu? Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. W pierwszym przykazaniu Dekalogu nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, Bóg zakazuje czci Jemu należnej oddawać komu innemu. Punkt sto dziewięćdziesiąty pierwszy. Jaką cześć winniśmy oddawać Bogu? Bogu i tylko Bogu winniśmy oddawać cześć najwyższą, czyli cześć uwielbienia. Punkt sto dziewięćdziesiąty drugi. Dlaczego winniśmy Boga czcić i wielbić? Boga winniśmy czcić i wielbić, bo nas stworzył, utrzymuje nas, opiekuje się nami i jest naszym ostatecznym celem. Punkt sto dziewięćdziesiąty trzeci. Jak winniśmy Boga czcić i wielbić? Boga jako Stwórcę wszystkiego, który nas utrzymuje i troszczy się o nas i jest pierwszym naszym początkiem i ostatecznym celem, winniśmy czcić i wielbić wewnętrznymi i zewnętrznymi aktami uszanowania, które nam podaje sama natura, a jeszcze więcej objawienie. Spośród tych aktów najważniejszym jest ofiara, która nie może być składana żadnemu stworzeniu. Punkt sto dziewięćdziesiąty czwarty. Czym grzeszy się przeciwko pierwszemu przykazaniu Dekalogu? Przeciwko pierwszemu przykazaniu Dekalogu grzeszy się zabobonem, to jest bałwochwalstwem, wróżbiarstwem, czarnoksięstwem i spirytyzmem, który zalicza się do wróżbiarstwa i czarnoksięstwa. A także grzeszy się bezbożnością, to jest zaniedbywaniem modlitwy i należnej służby Bożej, świętokradztwem i świętokupstwem. Bałwochwalstwo jest to zabobon, który sprawia, że człowiek cześć należną Bogu oddaje urojonemu bóstwu albo rzeczy stworzonej, albo diabłu. Wróżbiarstwo jest to zabobon, przez który chce się wybadać rzeczy przyszłe lub ukryte, wzywając wyraźnie lub milcząco złego ducha. Czarnoksięstwo to zabobon, przez który chce się wywołać jakiś skutek środkami niestosownymi, wzywając wyraźnie lub milcząco złego ducha. Spirytyzm to zabobon, gdzie ktoś nawiązuje stosunki ze złymi duchami i przy ich pomocy chce poznać rzeczy ukryte.
Świętokradztwo to znieważenie rzeczy lub osoby Bogu poświęconej, albo też miejsca poświęconego Bogu lub czci Bożej. Świętokupstwo to umowa o rzeczy duchowne albo przynależne do rzeczy duchownych, albo też o rzeczy doczesne, ale pod kątem widzenia religii, jeżeli taka umowa jest zakazana czy to przez prawo natury i boskie, czy też przez prawo kościelne. Niech ta nauka będzie dla nas z pożytkiem doczesnym i wiecznym. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kochani słuchacze nauk katolickich, dziękujemy za wasze modlitwy i wsparcie. Bez waszej pomocy nasza misja nie byłaby możliwa. Bóg zapłać za każde zaangażowanie. Zachęcamy do komentowania, udostępniania i zostawiania łapek w górę. To drobne gesty, które pomagają nam docierać do nowych osób i rozwijać nasze dzieło. Możesz także wesprzeć nasze cele, przekazując półtora procent swojego podatku. Wszystkie szczegóły, w tym numer Krajowego Rejestru Sądowego i cel szczegółowy, znajdziesz w opisie filmu. Przygotowaliśmy również darmowy program do rozliczania P I T, który pozwoli Ci szybko i wygodnie złożyć deklarację. Link także znajdziesz w opisie. Jeśli chcesz, możesz również rozważyć przekazanie darowizny lub wsparcie cykliczne. Każda złotówka pomaga nam szerzyć nauki Kościoła i docierać do kolejnych osób. Nie zapomnij zapisać się do nauk katolickich i podzielić się nimi z bliskimi. Jedno kliknięcie może zmienić wiele. Dziękujemy, że jesteś z nami i wspierasz to dzieło. Wspólnie możemy więcej. Chcesz zrobić coś dobrego? Wyślij te nauki do znajomego.